W studiu gości witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie i przedstawiamy Jarosław Poziemski, prezes Polpharmy. Dobry wieczór. Razem z córką Malwina. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Nie za późno troszkę? Nie jesteś śpiąca?
Nie.
<laughs> Będą emocje, zapewniamy. Roman Olszewski, drugi trener.
Dobry wieczór Państwu.
Witam serdecznie. Pan Mariusz Karol i zawodnicy Erik Coleman i Michael Hicks.
Dobry wieczór.
Hello.
Hello.
Zanim rozmowa z naszymi gośćmi, wpierw zobaczmy, jak świetnie radziła sobie Polpharma w sobotnim meczu.
W Starogardzie Gdańskim koszykarskie derby Pomorza. Polpharma białe koszulki kontra Basket BPS Kwidzyn. To spotkanie z podtekstami w składzie kociewskich Diabłów aż 5 zawodników, którzy w poprzednim sezonie grali dla zespołu ze stolicy Powiśla. I do tego Mariusz Karol i Adam Prabucki. Obaj szkoleniowcy zamienili się tylko miejscami pracy. Lepiej zaczęli podopieczni Mariusza Karola. Rzutami za trzy razili Michael Hicks i Jacek Sulowski. Skuteczna gra na obwodzie pozwoliła koszykarzom ze Starogardu odskoczyć nawet na kilkanaście punktów. Kwidzynianie mieli za to skutecznych Briana Lubeka i Davida Dixona. To głównie dzięki nim i rozgrywającemu Chrisowi Garnierowi udało się zniwelować przewagę miejscowych do 8 oczek.
Wygraliśmy 4 mecze i niektórzy zawodnicy zachowują się jak młody adept na nauce jazdy. Dostał prawo jazdy, 2 tygodnie, wydaje mu się, że już wszystko umie i tak niektórzy grali.
Słowa trenera Mariusza Karola trafiły chyba mocno do świadomości koszykarzy Polpharmy. W trzeciej kwarcie zagrali agresywnie w obronie i z pomysłem pod atakowanym koszem. Efekt? Znów uciekli na kilkanaście punktów. I mimo że ostatnie minuty należały do gości, nie udało im się już odrobić strat.
Nie wychodziliśmy na pozycję, oni bardzo dobrze bronili, odcinali, mało konsekwencji w tym ataku i to na pewno spowodowało, że oddawaliśmy dużo niepotrzebnych rzutów za szybko i właśnie przez to masa strat.
Polpharma Basket BPS 81-75. Wygrana sprawiła, że koszykarze ze Starogardu zachowali miano niepokonanych w Ekstraklasie.
Kolejny mecz, kolejne zwycięstwo. Panie prezesie, opłacała się dzika karta, wykupienie dzikiej karty.
Tak, ta inwestycja ze strony naszego miasta, dzięki decyzji radnych Gminy Miejskiej Starogard Gdański, pozwoliło nam na powrót do grona najlepszych zespołów Ekstraklasy. Przede wszystkim też chcielibyśmy podziękować naszemu sponsorowi, zakładom farmaceutycznym Polpharma Starogard Gdański.
Malwina, z przyjemnością chyba chodzisz na mecze. Fajnie się patrzy, kiedy drużyna wygrywa.
Tak. Tak.
A jesteś na każdym meczu?
Tak.
I co, jak gorąco kibicujesz? Głośno?
Tak.
<laughs> Sprawdzimy to. Panie trenerze, rewelacja rozgrywek, tak mówi się o Polpharmie. Co decyduje o sile zespołu?
Myślę, że o sile zespołu decyduje wiele czynników. Najważniejsze to jest to, że dysponujemy dwunastką równych graczy i wszyscy zawodnicy, którzy wchodzą na boisko, każdy wnosi coś do gry i na dzień dzisiejszy wszystkie mecze, które wygraliśmy, Można sprawdzić w protokołach, wszyscy zawodnicy punktują, wszyscy zawodnicy grają.
Eric Coleman, Michael Hicks, superstar, supergwiazdy, tak można powiedzieć. Pana będę prosiła o pomoc. Świetnie porozumiewa się pan z zawodnikami, jest pan z tego znany. Więc może najpierw pytanie do Erika, który jest po raz pierwszy w Europie. Nowe zasady, nowe przepisy nie przeszkadzają w grze w koszykówkę?
Any question to you, your first time in Europe and the new rules, new basketball, is everything okay? You can adapt to this?
Yeah, I think I've been doing a pretty good job adjusting to the rules. I'm learning how to play defense a lot better. I've been in foul trouble a lot, so I'm getting used to that. So it's coming along.
Nie ma problemu, zaadaptował się szybko do warunków. Troszeczkę inne gwizdanie, troszeczkę na początku były problemy z faulami, ale w tej chwili już przyzwyczaił się do takiego sędziowania europejskiego.
Michael Hicks, uśmiech na twarzy Michaela, on jest trochę dłużej w Polsce. Jak mu się grało przeciwko tej byłej drużynie?
Mike, question how you feel when you play Saturday against your old team?
I feel it was kind of fun because the fans were yelling our name, who we played last year, Courtney and Muyo and everybody. So it was kind of fun to play our old team.
Było bardzo ciekawie z tego względu, że bardzo ładnie zachowali się kibice basketu, którzy przed meczem skandowali imiona wszystkich zawodników, którzy w zeszłym roku grali w baskecie, także no było to takie dość ciekawe i pierwszy raz takie przeżycie.
Mecz z Basketem Kwidzyn już za nami, można by powiedzieć. Przed wami bardzo ciężkie spotkanie, panie trenerze. Może sprawdzające formę tego zespołu, tak można będzie powiedzieć o meczu z Sopotem?
No myślę, że tu właśnie z Prokomem pokaże nam, jak jesteśmy silnym zespołem. Mamy do tego meczu 2 tygodnie. Myślę, że teraz troszkę siły zregenerujemy. Zawodnicy zostali 2-3 dni. Teraz na taki odpoczynek, zregenerowanie siły i od środy ruszamy i się przygotujemy na meczu z Prokomem.
Powróćmy może do zawodników. Panie trenerze, poproszę o pomoc. Erik, jaki jest poziom polskiej koszykówki? Czy może on już, możemy już powiedzieć, możesz już powiedzieć, jaki on jest?
Eric, can you tell us about what you think about the level of Polish basketball?
I think it's pretty competitive, like both ways, even with the Polish players and they bring in the Americans. And like I think it's kind of like a chess game who can pair together Polish players and like their Americans and other players the best to like kind of, you would say, help benefit each other's and show each other's talents and strengths.
Mówi, że poziom jest dobry i bardzo ciekawe jest tutaj mieszanka polskich zawodników i amerykańskich i Wydaje mi się, że poziom taki, jaki on grał w Stanach Zjednoczonych, jest bardzo tutaj podobny.
Polpharma na pierwszym miejscu, ale może Michael ma już kandydata na mistrza Polski.
Yeah. For this moment, Polpharma is in the first position, second, and what you thinking, who can win Polish championship or who will be dangerous?
Czy to będzie Polpharma? Jeśli nie, kto będzie groźny?
Well, it's good we're first place right now. At the beginning of the season, everybody worked so hard, and we expect it right now to be 5-0. Real test is next 3 games. But what was the second question, Coach?
Who will be? Who can make championship?
The league is pretty much, you know, everybody play good every night. It's pretty even. Right now, you don't know.
Początek sezonu.
Początek sezonu, trudno powiedzieć. Wiele drużyn gra na bardzo podobnym poziomie. Co wieczór zaskakujące wyniki, także ciężko powiedzieć.
Panie trenerze, zaufał pan obcokrajowcom. Oni decydują o obliczu polskiej piłki w 2008 roku, tak można powiedzieć, o obliczu koszykówki, piłki koszykowej.
Ja myślę, że tutaj nie chodzi o to, że ja zaufałem, bo w każdej drużynie są obcokrajowcy. Na naszym rynku koszykarzy polskich jest po prostu niewystarczająca ilość. Natomiast na pewno jest wiele drużyn, gdzie obcokrajowcy decydują o obliczu drużyny. U nas staraliśmy się tak budować zespół, żeby to wszystko było w miarę wyrównane. Być może jest odrobina przewagi tutaj amerykańskich zawodników.
Ale to, że pan postawił na tych zawodników, to oznacza, że polska koszykówka jest po prostu słabsza. Że jeżeli chce się wygrywać, to trzeba mieć obcokrajowców w składzie.
No, taki jest teraz, taka jest sytuacja, to nie jest tylko w Polsce, ale tak jest w całej Europie, że żeby wygrywać mecze, trzeba sięgać po zawodników amerykańskich czy obcokrajowców z innych krajów i myślę, że to no, w Polsce jest za mało koszykarzy naszych i to widać. I gdyby ktoś chciał zbudować drużynę tylko i wyłącznie opartą na naszych zawodnikach, to naprawdę szanse w starciu z innymi drużynami, które posiadają obcokrajowców, są marne. Także natomiast jest kwestia, no niestety, no taka jest prawda.
No i nie brzmi to optymistycznie, nie brzmi to optymistycznie.
Natomiast jest wielu polskich zawodników, którzy wspaniale potrafią uzupełniać składy i są podstawowymi zawodnikami w naszej drużynie. Jest to Wojtek Żurawski, jest Paweł Kowalczuk, jest Jacek Sulowski, który w zeszłym roku grał w pierwszej lidze, a w tej chwili świetnie sobie radzi w Ekstraklasie, wychodzi w podstawowym składzie. Zadania dostaje takie, na przykład krycie właśnie najgroźniejszych obcokrajowców, czyli
To jest też sposób na naukę tych naszych zawodników, tak można powiedzieć.
nasi zawodnicy też sobie dają radę, trzeba troszeczkę tylko też w nich uwierzyć i oni muszą poczuć, że są ważni.
No właśnie, Mistrzostwa Europy. Pan jest byłym reprezentantem, panie Romanie, już tuż, tuż. Jaką szansę ma nasza reprezentacja i w jakim kierunku będzie ewoluowała ta nasza koszykówka?
Znaczy ja myślę, że ten przepis, który teraz wprowadziliśmy w sezonie 2008-2009, że w drugiej kwarcie musi grać młodzieżowiec, myślę, że to jest tutaj dobra sprawa, ogrywanie naszych młodych zawodników. No będziemy gospodarzami tych Mistrzostw Europy. Wiadomo, że zawsze No, gospodarzom pomaga się troszeczkę. Myślę, że może powtórzymy jakieś dobre miejsce z Mistrzostw Europy, które zajęliśmy 7. miejsce bodajże w Hiszpanii.
To powracamy teraz na to nasze podwórko. Panie prezesie, co z Polpharmą? Jakie zamierzenia? Pytałam zawodników, oni oszczędnie. Może pan tak ambitniej?
No cóż,
Mistrzostwo Polski?
chcemy wygrywać wszystkie mecze w Starogardzie. Taki jest nasz plan.
Mhm.
Jak to wyjdzie, jak to będzie wyglądało, to się okaże. Mamy taką kadrę trenerską w tym roku z panem Mariuszem Karolem na czele, który niejednokrotnie w tamtym sezonie udowodnił, jak to robić, jak wygrywać też na wyjazdach i myślę, że po tych 5 zwycięstwach patrzymy dosyć optymistycznie na przyszłość.
Ale szczerze, panie prezesie, zaskoczyło pana te 5 zwycięstw?
Pozytywnie.
<laughs> Ale małe zaskoczenie było.
To oczywiście, pozytywnie.
Malwina, ty będziesz koszykarką?
Nie wiem.
A chciałabyś? Powiedz.
Tak trochę.
<laughs> To życzymy tobie tego w takim razie, a państwu sukcesów i sięgnięcia po te najwyższe laury.